No, pani burmistrz, no z pewnym niepokojem patrzę na planowane wydatki majątkowe, które na przyszły rok są zaplanowane. No one są w kwocie ponad 6 milionów, co jest gdzieś w granicach ponad 20% wydatków ogółem. No z jednej strony jest to bardzo dobrze, bo chcemy inwestować, chcemy robić. Taki wysoki wskaźnik, 20% ponad, to jest jak na nasze możliwości gminy bardzo dobrze. I myślę, że tutaj dalej ta komórka pod przywództwem pana sekretarza będzie prężnie działała i te środki z zewnątrz będziemy dostawali, będziemy ściągali. Bo tak jak sobie tam wyliczyłem, no to gdzieś około na te zadania inwestycyjne, na wydatki majątkowe około 6 milionów by stanowiły, 4 miliony, przepraszam, to by były środki z zewnątrz. Ale mam troszeczkę obawy, bo coraz bardziej jeśli otworzymy telewizor, radio, prasę, zaczniemy czytać, nikt nas tutaj raczej nie mówi, że będzie lepiej, a wszyscy straszą, że w przyszłym roku może być gorzej. Nie wiadomo co z środkami unijnymi, nie wiadomo jak będą spływały chociażby środki, na które mamy podpisane umowy. Już dzisiaj mnie troszeczkę tak zastanawia, bo w uchwałach, zmianach do budżetu, które żeśmy przegłosowali, już wynika, że beneficjent w tym roku nam sporej kwoty nie zapłacił za zadania wykonane. I to jest kwota około miliona złotych, które przejdą na przyszły rok. Jest gwarancja, że zapłaci. Wiem, że inwestycja Barcino będzie na troszeczkę innych zasadach, bo tam będziemy musieli wyłożyć pieniądze i dopiero później czekać na zwrot wyłożonych pieniędzy. A jeśli nie spłyną, no będziemy ugotowani. Ale uważam, że trzeba odważnie sięgać i tutaj no, ze swej strony wydaje mi się, że są obawy, mam je takie, ale mam nadzieję, że tak drastycznie nie będzie. Ale w związku z tymi obawami, panie burmistrz, chciałem złożyć, panie przewodniczący, panie burmistrz, oficjalny wniosek dotyczący paragrafu 13 na stronie 5 budżetu, projektu budżetu, dotyczący upoważnień burmistrza, a mianowicie w punkcie czwartym, podpunkcie A, który brzmi, ja zresztą o tym mówiłem również na komisji, z tym, że no, nie dopilnowałem, żebyśmy przegłosowali ten wniosek, który brzmi, że z tytułów umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zachowania ciągłości działania gminy. I tutaj proponowałbym dopisek, gdy termin zapłaty upływa w roku 2013 do łącznej kwoty 3 milionów złotych.
Gdy termin zapłaty upływa w 2013 roku, czyli z rocznym jak gdyby wyprzedzeniem, ponieważ inwestycja idzie w 2012, mogą być przesunięcia płacowe dla wykonawców, dla inwestorów tutaj. Chciałbym uzasadnić pani burmistrz, ponieważ w upoważnieniach już tutaj dla pani burmistrz, gdzie nie musi pani zasięgać opinii rady, już, że tak powiem, idziemy bez dyskusji na rękę, bo podniosła pani kwoty, które do tej pory były, na przykład w punkcie pierwszym do zaciągania kredyt i pożyczek było do tej pory 500 tysięcy, pani proponuje na przyszły rok 1 000 000. No i tutaj z kolei uważam, że jako Rada mamy prawo, że tak powiem, no, mieć pewien również wgląd w to, co się w ciągu roku budżetowego dzieje. Myślę, że w tym roku gdzieś tam z przecieków się dowiedziałem, że były takie sytuacje, gdzie musieliśmy wspomóc się szybkim kredytem. Natomiast no, jako radni na sesjach, na komisjach o tym nie byliśmy informowani. A więc tutaj taki mój wniosek do Państwa radnych, do Pani Burmistrz o zrozumienie tego. I prosiłbym również o wyjaśnienie punktu B, bo do tej pory się z nim nie spotkałem w projektach budżetowych. 4b. Na finansowanie wydatków na inwestycje i zakupy inwestycyjne ujęte w ramach przedsięwzięć wskazanych w uchwale w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Czy to nie jest spójne z pierwszym, czy pierwszy podpunkt A jak gdyby nie załatwia tego pani skarbnik? To ta moja prośba. No, pani burmistrz, no życzę pani, życzę nam wszystkim, żeby ten budżet został w przyszłym roku zrealizowany w takim kształcie, jak pani go nam przedstawiła. No i mimo tych pewnych tam wątpliwości będę go popierał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, Pani Burmistrz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, ja się bardzo cieszę, że te pytania padły. Zadania w wydatkach majątkowych, czy sala fitness, czy boisko, proszę Państwa. Nie zapominajmy, że to jest program operacyjny Ryby i pewne zapisy w tych projektach są premiowane dodatkowymi punktami, takie jak boiska, czy sala fitness, czy inne takie. Co to będzie sala fitness? To będzie sala, gdzie będą się odbywały zajęcia. A powiem Państwu tak, jeżeli jesteście ciekawi, na zajęcia fitness do Kępic przyjeżdżają mieszkańcy z całej gminy, proszę Państwa, kobiety szczególnie, i cieszą się bardzo dużą popularnością i zainteresowaniem. Też byłam zdziwiona, ale naprawdę jeżeli chodzi o fitness, uważam, że to czy na wsi, to jest przyszłość. Tutaj dostajemy 85% dofinansowania, tak jak powiedziałam, nie wiadomo co z tym VAT-em. I czy my sobie pisaliśmy tą salę fitness do projektu, uważam, że bardzo dobrze, bo dzięki temu dostaliśmy to dofinansowanie. Tak jak piszemy stacyjki rowerowe, a to będą place zabaw, tak jak piszemy wypożyczalnie rowerowe, a to będą też sale, gdzie się zajęcia będą odbywały. Dwa sołectwa, gdzie nie mają świetlic.
Rada Sołecka, mieszkańcy sołectwa Bronowo, gdzie nie ma świetlicy, w ubiegłym roku podjęli uchwałę sołectwa, w sprawie której 6 tysięcy przeznaczyli na projekt świetlicy i w tym roku ten projekt został zrealizowany i pierwszy projekt na świetlicę w Bronowie w tym roku jeszcze będziemy mieli. Mamy projekt, znamy kosztorys i wtedy się możemy starać o pieniądze zewnętrzne. No, projektant tak dostał, że zadanie, żeby to był budynek w miarę prosty, ma skąd czerpać inspirację bez takich udziwnień jak na Gminnym Centrum Ratownictwa, żeby był tani w budowaniu, przede wszystkim funkcjonalny. I w tym tygodniu jeszcze ten projekt będziemy mieli, te 6 tysięcy będzie wykorzystane. No powiem, taki projekt około 15 tysięcy mniej więcej kosztuje, ale te pieniądze będą wykorzystane. Mając kosztorys, my możemy składać wniosek i taki wniosek będzie składany do programu operacyjnego Ryby. Ja myślę, że w tej kadencji przynajmniej ta świetlica w Bronowie, gdzie nie ma w ogóle świetlicy, powstanie. Później będziemy myśleli o drugim sołectwie, w którym nie ma świetlicy. Jeżeli chodzi o komisję i o tą moją nieobecność, to akurat odpowiem na dwa pytania, bo w tym samym dniu zapadała decyzja a propos termomodernizacji. My nie mamy umowy podpisanej. Zarząd Województwa Pomorskiego, bo to było na jednym zarządzie, podjął decyzję o tym, że udzieli nam tego dofinansowania, że pieniądze przeznaczone z rezerw, z przetargów już ogłoszonych i rozstrzygniętych zostaną w ramach poddziałania 5.5 przeznaczone na kolejne projekty z listy rezerwowej. I jeżeli chodzi o gminę Kępice, tam na liście rezerwowej był jeden duży projekt na ponad 3 miliony. Tutaj się nie mają tyle pieniędzy, żeby nam 3 miliony dofinansować, ale obiecują 50% dofinansowania do termomodernizacji szkoły w Biesowicach. Kosztorysowo to jest na około 1 200 000 złotych. Połowa z tego, no też byłyśmy z panią skarbnik jeszcze drugi raz w Gdańsku, zaszłyśmy tam do pana dyrektora Departamentu Programu Regionalnego Programu Operacyjnego. Też jest taka umowa na razie ustna, bo ten wniosek jeszcze raz musi formalnie przejść dwie oceny. Ocenę merytoryczną i ocenę strategiczną. No też taka obietnica, że już jak w przetargu nam pójdzie taniej, to po prostu proporcje zmienią się procentowe, czyli jak pójdzie nam za 1 000 000 złotych, to będzie 60% z Unii, a 40% z gminy. No trzeba, też te przetargi nie mogą za tanio pójść, bo ta termomodernizacja musi się odbyć dobrze. Nie było tego, tego w budżecie nie ma, bo to jest na razie, proszę Państwa, jeszcze dwie oceny musimy przejść. No jednak nie po to, nie mamy umowy podpisanej, nie po to tutaj Departament Programów Regionalnych się stara o to nasze, o dofinansowanie, my się staramy i Zarząd Województwa, czyli najważniejsze 5 osób przy dzieleniu pieniędzy zaakceptowały nasz wniosek, żeby później on przepadł. My też ze swojej strony robimy wszystko, co możliwe, żeby formalnie ten wniosek był przygotowany poprawnie.
Nie ma tego w budżecie, bo nie mamy umowy podpisanej, proszę Państwa, ale jak dostaniemy wiosną, będzie decyzja za może 2-3 miesiące, że te pieniądze mamy, to my zrobimy tak szybko przetarg, żeby jeszcze w tym roku tą termomodernizację zrobić. Mamy, proszę Państwa, 6 milionów ponad na kanalizacji w Barcinie. Obserwując, ja nie chcę obiecywać, bo to nie wiadomo jak pójdzie w przetargu, Orliki też gdzie indziej szły taniej, ale mamy sporo inwestycji, jak nawet Państwo zauważyliście. No doświadczenie nasze z tego roku czasu, no Orlik nam poszedł więcej niż przewidywaliśmy, ale pozostałe przetargi to wszędzie, pamiętacie, przesuwaliśmy pieniądze, były oszczędności. Także ja nie chcę obiecać, że na pewno będą te oszczędności. Będziemy się martwili, jak dostaniemy te pieniądze, bo na razie tutaj zamrażanie tych pieniędzy na coś abstrakcyjnego, będzie umowa podpisana, my już wcześniej będziemy wiedzieli, czy mamy te pieniądze, czy nie. W tej chwili mogę powiedzieć, że na 90% mamy na termomodernizację szkoły w Biesowicach. Bo takie zapewnienia członków zarządu województwa pomorskiego i pana dyrektora Szymańskiego, że dostaniemy, ale będziemy się cieszyć, jak umowę podpiszemy. Ja nie chcę tutaj wcześniej wybiegać. A pieniądze, myślę, to i państwo radni i tutaj na inwestycje mamy dużo i myślę, że te 500 tysięcy z tych pieniędzy, które planujemy wydać, 6 milionów, to gdzieś tam zaoszczędzimy. Tak. <laughs> No. Jeżeli chodzi...